godzin na dobę. 8 godzin to trochę mało, no ale być może kiedyś będę transmitował 8 24 na dobę. Zaraz, tylko muszę jeszcze przejść na czat, żeby mieć tutaj po prostu ten. Zaraz. Czekaj, czekaj, chwila. Chwila, chwila, chwila. Czy mnie dobrze w ogóle słychać? Pytanie. Ziup, ziup, tutaj się zacina wszystko. Dobra, okej. Okay. Trudno. A momencik. Tutaj zacina wszystko. Bo w ogóle czatu nie widzę. W ogóle czatu teraz nie widzę. Chwila. A dobra, okej, już mam. Już mam, już mam, już mam, już mam, już mam. Momencik. A, cały live teraz wiesiło. O, witam Otro. Witam Otro. Już w końcu tego teraz? Połączę na razie. I tak, i to też. Tak, to też. Czego otwieram naraz. Boże, wszystkiego jest tak dużo, że już w końcu wariuję po prostu. Wariuję. Oh my god, naprawdę. Kurczę, mętlik głowy w tym. Witam na tego live'a, bo widzę, że jest sporo osób. Witam wszystkich, tylko niestety mam drobny problem, jeśli niestety mój sprzęt jest jaki jest i mam drobny problemik. Przepraszam za problemy techniczne. Momencik, bo mam tutaj dość...
Chwileczkę, bo znowu zaczyna coś zacinać. Jak w ogóle mi to jest dobre pytanie, zaraz tylko tutaj muszę... Dobra, tutaj będę widział czat. Czekaj, a w ogóle mogę na przykład udostępnić ekran? Chyba mogę, ale nie wiem, czy dam radę. O Jezu, no trochę się komputer zepsuje, jeśli chodzi o te live'y. Właśnie wiecie, dlaczego live'ów nie ma zazwyczaj, bo po prostu masakra. Masakra. No więc witam was w moim dość dziwnym live'ie. Dawno live'ów nie było, więc postanowiłem, że zrobię. Bo dawno nie było, to zrobiłem. I tak ogółem to całkiem spoko. Mertalia, witam Foxy Live, Artur Morgan, witam Osioł, wszystkich witam, wszystkich witam. Nie wiem, jak mnie słychać w tym momencie, czy nie zacina przypadkiem. Dawno nie było live, postanowiłem, że nakręcę, tylko że jak widzicie, mój sprzęt jest jaki jest i z tego nic nie poradzę. O, mordy jasnych siostry, oh my god. Ech, no to opowiadajcie, co tam u was słychać. Opowiadajcie, moi drodzy, słychać, bo u mnie nic niestety. Opowiadajcie, co tam u was słychać. Radio, które ma zakłócenie. Ko? Niestety to wiem, niestety o tym wiem. Brzmi jak radio, niestety to wiem. Wiem jak brzmi. Jak radio, które... O matko, naprawdę. Boże święci. Tym razem powiedzieć. Ja pierdzielę. Mam dość tego.
Dobra, okej. Mikrofonem. Umawiałem się z moim pokoju. Będę mówił, jak mnie co ja będę gadać zacina. Co ja będę gadać, jak mnie zacina XD. Dobrze, mogę siedzieć cicho i nic nie mówić. O Jezu, czekajcie, spróbuję kamerkę wyłączyć. Tu kamerkę. Czekaj, jak to... Czekaj. Aha, tak to się robi. <clears throat> Okej, dobra. Dobra, okej. Przestań. Jezu, co się dzieje? Ech, no i po co ja będę się odzywał, jak kurde ten, jak mi kurde nic nie słychać. Znaczy się w sensie słychać, ale pewnie kurde ten. Pewnie mnie tak słychać, że w sensie, no wiecie, że tak, że mnie zacina pewnie. To po co ja będę się odzywał w ogóle? Momencik.
W sensie słychać, ale pewnie kurde, ten. Nie tak słychać. W sensie, no wiecie, tak, że mnie zacina pewnie. Po co ja będę się odzywał? Dobra, a ja spróbuję włączyć kamerę teraz, zobaczę, czy coś z tego będzie. Dobra, kamerka poszła jeszcze raz. Reset. Reset kamery i ta, widzę, że to będzie przerąbane. Okej, nie jest najlepiej niestety, jeśli chodzi o mój sprzęt, to jest masakra. O matko. Dobra, okej, to jest, już się robi nudne. Te wszystkie gry chcą kopiować GTA. Co tam u was, bo ja już po prostu nie... Nie no, ten live to jest jakaś porażka, kurde. To jest porażka kompletna, bo jak widzę, co się dzieje z tym, kompem, to porażka. Czekaj. Okej, nie wiem, czy coś to pomogło. Wszelkie problemy techniczne. Okej, ja chyba skończę.
Będzie mi powiadomienia przysłało o tym. Się powiadomienia o baterii. Ajajajajajajajaj. Cała mapa, kurde, zwiedzi całą mapę w 3 sekundy. No matko. Aha, racja, czekaj, to ja wyłączę kamerkę. Włączę kamerkę. Dobra, poczekajcie, to ja... Okej, teraz chyba jakoś powinna być lepsza. Tak bez kamerki to trochę dziwnie nagrywać, no ale dobra, trudno. <clears throat> Tak trochę bez kamerki to tak trochę dziwno nagrywać, jeśli o to chodzi, bo bez kamerki to tak mi trochę dziwnie nagrywać. No ale nie mam innego wyjścia, bo ten laptop jest jaki jest i na to nic nie poradzę. Walić mój sprzęt. Oh my god. A co będzie, jak spróbuję ekran udostępnić? Czekaj, dam radę w ogóle? Okej, udało mi się udostępnić ekran, o dziwo. Udało mi się udostępnić, o dziwo udało mi się udostępnić ekran. O dziwo mi się udało udostępnić ekran. Dobra, jakoś mi się to udało, nie wiem z jakiego powodu. Dawniej nie mogłem przez jakiś czas, nie wiem dlaczego. Oh shit. Oh shit. Radio z zakłóceniami. O matko. Ukryj. Dobra. Pere, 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 sererere. Dam, daram, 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 daram. Co włączę? Włączasz tą kamerkę. Znaczy się ja nie włączam kamerki, ale włączam na... Czekaj, co ja robię? Boże. Poszukam sobie czegoś. Momencik, zaraz wracam. Chwila.
Fajnie, ścięło mi całego live'a. Usłyszeć ten ekran, bo po prostu masakra. Masakra. To, co się dzieje, to jest masakra. Zajebiście, kurde. Ech, no dobra, to nie ma sensu, więc no. Jak widzicie, wszyscy dosłownie błagali mnie o tego live'a, no ale sami widzicie, co się dzieje z moim komputerem. Więc no niestety macie już odpowiedź, dlaczego nie ma live'ów. <laughs> Macie odpowiedź, dlaczego nie ma live'ów. Nie mogę nic pisać. Dobra, okej, kończę tego live'a, bo to po prostu coś się, kurde. Dobra, okej, kończę tego live'a, bo to jest nie.